Siemanko Wam wszystkim po dość długim czasie, no bo w sumie po roku. Dzisiaj razem z moją ekipą zrobiliśmy sobie mały projekcik Larysy. Póki co dzisiaj nie mogłem dla Was nic nagrać z tego tytułu, że była na zewnątrz dość trudna pogoda. Mamy dzisiaj 13 czerwca. Jeżeli chodzi o warunki podejścia, to podeszliśmy sobie do chaty pod Rysami, tutaj do schroniska. Chcemy się zatrzymać. Sytuacja na zewnątrz była ciężka, bo padał dość mocny deszcz. Przy Żabim Stawie i tutaj przy podejściu do schroniska zalega śnieg, więc o ile przy Żabich Stawach mogliśmy sobie przejść normalnie, o tyle niektórzy przeszli normalnie, niektórzy założyli raki, ale czekan był niezbędny, jeżeli chodzi o tą porę, no bo było troszeczkę pod górkę, było troszeczkę śniegu i tak to wygląda. Jeżeli chodzi o warunki w schronisku, to tutaj musicie, jeżeli chcecie spać w chacie pod Rysami, jest dość duże obłożenie po polskiej stronie, dlatego może być to problematyczne, żeby znaleźć nocleg. Tak było również w naszym przypadku, dlatego zarezerwowaliśmy sobie tutaj nocleg po stronie słowackiej. Koszt tego noclegu to 55 euro. W ramach tego macie obiad i śniadanie. Poza płatnością 55 euro za osobę musicie doliczyć opłatę klimatyczną w wysokości 3,50 euro. Jeżeli chodzi o warunki w schronisku, to za chwilę Wam wszystko nagram, pokażę, jak wygląda, ale jest miejsce na suszenie mokrych kurtek, mokrych butów, raków, waszego sprzętu. Nie ma poduszek, ale są koce. Jest ogrzewany obiekt, więc jeżeli nawet dzisiaj na zewnątrz będziemy mieli w nocy minus 3 stopnie, to jest tu ciepło, jest palone na bieżąco. Jeżeli ten śnieg zalega dalej na stokach, trzeba po prostu uważać. W naszym przypadku na łańcucha dodatkową trudnością było to, że było bardzo mokro. No i tutaj trzeba po prostu na spokojnie mierzyć siły na zamiary, żeby sobie to przejść, ale fajnie w czerwcu poczuć powiew zimy. Nie ma co się tu oszukiwać. Za chwilę idziemy na obiadek. No i w krótkich kilku ujęciach pokażę Wam, jak to wygląda. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie Wam się podobał. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie trasy, jak to wygląda w tym okresie, czy warto, nie warto, zawsze śmiało możecie zapytać.
A ja idę udać się w magiczne miejsce. I tak oto właśnie wyglądała nasza droga na Rysy. Co mogę powiedzieć? Warunki były bardzo trudne, stąd też nie mam dużo ujęć, bo tak jak wcześniej wspomniałem, pierwszego dnia mocno padało, a drugiego dnia warunki pogodowe, o ile przy dojściu na szczyt były w porządku, o tyle samo zejście po stronie polskiej było dość trudne, bo był lód na kamieniach i przy łańcuchach, bo było dużo śniegu, tak jak widzieliście na ujęciach, bez raków i czekanu. Bardzo ciężko było się poruszać i praktycznie zejście wiązało się z dużym ryzykiem, aczkolwiek nam się udało. Pieczątki, jeżeli chodzi o koronę gór Polski, to znajdziecie jedną po stronie słowackiej w chacie pod Rysami. Jeżeli będziecie schodzić, tam możecie sobie podbić pieczątkę. Od strony polskiej znajduje się w Morskim Oku, więc tutaj ze znalezieniem pieczątki czy podbiciem sobie książeczki nie będzie problemu. Oczywiście też pamiętajcie o zdjęciu. Wyprawa bardzo fajna.
Co ciekawe, w chacie pod Rysami jest taniej niż w Morskim Oku, mimo że tam ludzie wszystko muszą wnieść na własnych plecach, a do Morskiego Oka dojeżdża samochodem. No ale gdzie dużo turystów, tam rynek, można powiedzieć, lokalny rządzi się własnymi prawami, więc tak to wygląda. Co jest przerażające w tej całej wyprawie, to na pewno to, że jest mnóstwo nieodpowiedzialnych osób. Chociażby mijaliśmy pana, który w pantoflach, takich starych pantoflach, jak nie wiem, wyobrazicie sobie 20 lat temu pantofle, to w takich butach chciał sobie wejść na rysy po śniegu, po dość stromym zboczu, gdzie tego samego dnia, gdy schodziliśmy, helikopter zabrał kobietę, która szła trasą zimową. Kilka osób próbowało jej pomóc zejść, ale ona już była tak wyczerpana, że trzeba było po prostu zadzwonić po helikopter i to załatwić. Jeżeli chodzi o inne kwestie, to na pewno dla turystów, obcokrajowców przydałyby się jakieś informacje na miejscu, na terenie Tatrzańskiego Parku Narodowego przed wejściem na szlak obok Czarnego Stawu, że są takie warunki, oznaczyć je może jakimiś kolorami, że jest trudniej. No i co? Rok minął praktycznie i pewnie za rok może znowu się spotkamy, o ile los będzie sprzyjał. Póki co życzę Wam udanych wakacji, bo w sumie skończył się rok szkolny w piątek. Dzisiaj mamy poniedziałek, 24 czerwca, więc udanych wakacji i podróżujcie bezpiecznie. Do zobaczenia.